My daughter is very pretty.
Hey, pretty thing, I'll show you. Give us some money.
Do I know you? There's the filthy animal.
I need a few drinks. You got a few bucks?
What you doing there?
You looking for something?
There's filthy scum out there.
No i co tam? A? Tutaj z tej strony, dobra. Emi, co tam do cholery? Teraz słychać mnie dobrze, wyraźnie, głośno? No, zostawiać suby, łapki w górę i komentować komentarze. <laughs> I dobra, i klapa zaliczona. Ha, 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 ha. Dobra, czekaj. No to zobacz. Czekaj, czekaj, to zdjęcie, kurwa, <laughs> to zdjęcie. <laughs> Co zobaczyć wybuch, Jezus. Ale jaja, dobra. No i dobrze.
Watch it.
W końcu to jest GTA Vice City, do cholery. Deluxe. Ha, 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 To są jaja zawsze w tej grze. O, w ogóle jakieś garaże są. Czy ja pamiętam, że to jakieś garaże były? Otwieram się garaże. Garaże, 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 garaże. Ja wam pokażę. Zachęcam do subskrybowania tego zajebistego kanału, bo dużo osób nie subskrybuje mojego kanału. Sprawdzam statystyki, do cholery jasnej. <laughs> Tak dalej, do komentowania też. Zachęcam. Co to kurwa było? Nie wiem. Okej. Idziemy. W cholerę. <laughs> Tak. Mhm.
I don't have any time for you, lame boy.
Coś było słychać, ale co słychać było? Nie wiem. Bla, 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 dobra. Jakiś samochód jakiś walnął w coś. Wybuchnął w coś. Nie wiem. Bla, bla, bla. O. Kościoła motorem jedzie. Dawaj ty motor, małpo. Dawaj małpo motora, powiedział Tommy University. <laughs> Jak z liścia dostała. <laughs> Ale śmieszne, no. To jest dobre. <laughs> Z liścia. O, to się wywalił. Jezu, gdzie jest ten motor? Bierz, kurwa, motora. Bierz, kurna, motora i jeździmy, kurna, na motorze. Mam taką ochotę. O. O, jest, mamy autobus cholerny. O. Zbagowany autobus. Czasami się pojawia, czasami go nie ma. <laughs> Fajna gra, no. Normalnie. O, sru.
What you doing?
Let you do it, let you do it. Tak, just do it. Dobra, nie. Możemy strzelać. Dziwię się, tu strzela w ogóle. No jedź do cholery. Dobra, mam pomysł. Jeździmy za tym cholernym tym. Dobra, jeździmy za tym, dawaj. Zobaczymy, gdzie dojedziemy. Śledzimy trasę. Dobra, tego, jak się nazywa? Autostopu. Autobusa. Dobra, autobusa śledzimy z trasy. No, jedzie tutaj, dobra. No, no jedź, kurwa, panie. Autobus. Autobus! <laughs> Będzie ludzi wiózł, albo dostaje pierdolca. Już nie będzie ludzi wiózł. <laughs> No, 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 no. Mhm. <laughs> To się buchnie. O, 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 dobra. Ma wybuchnie. <laughs> Dobra, <laughs> autobus rozpieprzony.
Take you see a fly?
Autobus, autobus. Znika autobus. <laughs> Ale śmieszne. Bardzo dobrze, śmieszne. O. Ostatnio mi tak nie było do śmiechu, ale dobra, nie powiem dlaczego. Co was to kurwa w ogóle obchodzi? Dlaczego się ostatnio coś mi dolagało? I dobrze, że dolagało mi coś ostatnio. I dalej jeszcze łykam tabletki, smaruję jeszcze coś. O. Co was to obchodzi? No. No. Widzów kolejnych obchodzi, nic kurwa nie obchodzi. <laughs> O, nie, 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 do tej misji porąbanej nie jadę. Nigdy w życiu mam dosyć tej głupiej misji. Ratowania tego, bla, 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 wiadomo kogo. Dobra. No. Tatara. Bo on niby będzie przyjacielem Tomiego, a potem się okaże, dobra, coś tam, coś tam, wrogiem jego czy coś tam. Tak, najgorszym wrogiem później się okaże. Tak, ten cały Lens, Vance, Trens, Drens. Dobra, jedziemy. Ua. No zabawa. Gdzie by tu wleźć? O, może idziemy do tego tutaj. Tutaj idziemy, coś porozwalamy tu coś. Albo się przebierzemy. O, to coś ciekawego. Żeby mi motor nie zginął. Stój motor, czekaj na mnie. Czekaj motor. Czekaj na mnie motor. O.
I gotta hear you apologize, prick.
Now, don't make this any worse.
Aha. Ale spokojnie. Tak, kupa, spokojnie. Bardzo spokojnie. No. Relaksik normalnie. Dobra. <laughs> Czuję relaksik normalnie, no. Co tam? Gdzie to strzela ktoś do mnie? A strzelaj sobie, strzelaj. Ty, pouciekały dupki. Uj, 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 uj. Ojej, ojej. Uciekały. A tu kuwa strzela, jebaniec. Dobra, walić cię.
się. Mhm. O, dobra, żarcie, dawaj, żarcie.
Я голоден, дай что-нибудь пожрать. Приходите еще.
Dobra, spadamy stąd. No, kurde, zaraz mnie, no. Kończy dupek. Jakiś. Dawaj chlanie.
Я хочу есть. Сегодня отличный день, сэр.
Ja chcę jeść. <laughs> Jak to brzmi, ja chcę jeść, ja chcę żreć. <laughs> No, ty kurwa, pierdolony PDH, kurwa tu. Pierdalaj, no. Frajeru. Się już nie ma, kurwa. Mhm, to mi żarcia nie dadzą przez tego skurwysyna. <laughs>
Хочу фирменное блюдо. Хорошо, хорошо.
Dawaj żarcie, kurwa.
Вот и ваш заказ, сэр.
Au. Burger z serem, dobra, okej. Burger z serem może być. Co jeszcze? Da coś jeszcze? Nie, już nic. <laughs> Ale odcinek dobrze. Zwiedzamy fast foody w GT... Dobra, Vice City. Jezus, przestań gadać o tym, dobra, wiem, co za gra. Vice City zwiedzamy burgery, burgerownie. Próbujemy jedzenie fast foodowe. <laughs> To jest jeszcze lepsze. No, co to? Ile gwiazdek mam teraz? O kurwa, 3 gwiazdki. O, dawaj mi żarcie. Dawaj mi chlanie. Bo cię obrzygam. <laughs> Wypierdalaj. No, gdzie ty? <laughs> Kurwa, dupek. Do łaska zginęła, mam to w dupie. Dawaj żarcie.
Эй, приятель, принеси что-нибудь перекусить. Ай-яй-яй, целая куча дерьма.
Dawaj. Kurczę.